Przy okazji sporu o konwencję o przeciwdziałaniu przemocy doszło do ostrego sporu o to, co właściwie czyni mężczyznę mężczyzną. Okazuje się, że groźne dla męskości może być na przykład zmywanie i sprzątanie. Niektórzy przekonują, że mali chłopcy nie powinni się tego uczyć, tylko spokojnie poczekać, aż zrobią to za nich kobiety. Inaczej grozi im wielkie niebezpieczeństwo. Ratunkiem może być moda na drwala. Adam Feder.
Na transparentach przed Sejmem sporo było o mężczyznach, o kobietach, ale także o zwierzętach, a najwięcej o koniach.
Kozłowscy z koniem trojańskim. Tak to wygląda.
Arcybiskup Stanisław Gądecki mówił nie o przemycaniu ideologii genderyzmu w koniu, ale pod płaszczykiem konwencji.
Niektórym rodzicom podoba się uczenie chłopców, że winni po sobie sprzątać, a nie czekać, aż zrobią to za nich dziewczynki.
To nie chodzi o to, kto sprząta, prawda? Tylko chodzi o to, jakie będzie to pokolenie. Że to będzie pokolenie seksualizowane, z zaburzeniami jakby psychicznymi.
Także w Sejmie żaden przeciwnik konwencji nie opowiedział się jednoznacznie przeciwko próbom nauczania dzieci płci męskiej sprzątania.
Jakby chłopiec, nie wiem, sprzątał w domu czy gotował. Uważam, że to dobrze, że pomaga w domu.
A jak pierze?
Tym bardziej uważam, że to ja sam pierzę, sam gotuję i czuję się pełnym wartościowym mężczyzną.
Ale temperatura sporu była wysoka, w sali obrad ciasno, spojrzenia oraz argumenty obu stron mocne i twarde. Na przykład, że w konwencji chodzi nie tylko o przeciwdziałanie przemocy wobec kobiet, ale także, a właściwie to głównie, o redefinicję pojęcia płci i edukację.
Mowa była o tym, że o tych eksperymentach genderowych, o tym przebieraniu chłopców za dziewczynki, wbrew woli tychże dzieci. No to jest rodzaj przemocy w stosunku do tych maluszków.
Nauka nie przemawia, rozsądek nie przemawia, logika nie przemawia, to nie wiem, co przemówi.
Wszystko jest na naszych transparentach.
Tu gender plus konwencja to jest ebola. Jest także zapłakane dziecko płci męskiej w sukience oraz trudno powiedzieć, dlaczego dziecko płci żeńskiej z samochodem jest uśmiechnięte.
Ten dokument twierdzi, że nie ma kobiet i mężczyzn. Pana nie będzie, mnie nie będzie za jakiś czas.
To ewentualnie w przyszłości. Na razie można zauważyć raczej odwrotne tendencje. Jest taka moda, żeby manifestować męskość, zapuścić brodę i wyglądać jak drwal.
Dzisiaj pozmywałem już, <laughs> posprzątałem, odkurzam.
Gratuluję.
Dzięki, dzięki, namęczyłem się strasznie. Ale też potrafię używać wiertarki i różnych innych elektronarzędzi, jak to facet powinien.
Tadeusz Radzikowski chwali taką postawę. Myślący Polaku, zapamiętaj, gender ideologią zachodnich mięczaków. To jego przekaz.
Widać tam, nie? Twardziel.
Z synem. To taki symboliczny, zdrowomyślący i w ogóle zdrowy Polak. Może być nawet bez brody, ale ze zdrowym polskim dzieckiem na ręku. Adam Feder, Wiadomości.